Siema widzowie, z tej strony Jakubek oczywiście, ze mną jest dzisiaj.
Siema.
No kto jest?
KMSobo.
No. Dzisiaj sobie nagrywamy taki luźny odcinek z klatek. Zaraz poznajdujemy jakieś osoby do klatek. No i będzie git w sumie. Co nie? Co nie?
Co?
Zaraz poznajdujemy jakieś osoby do klatek i myślę, że będzie git. Co ty na to?
Tak, spoko.
No, dobra.
Gdy się wchodzi do...
To w sumie widzimy się, jak już będą jakieś osoby. Siema! Start. No i już widzowie mamy członków. Jest to trawka.pl kontra... No, nie będę czytał. No i dobra.
Zapinam.
Uwaga.
No to wychodzimy.
3, 2, 1. No bijcie. <laughs> Bijcie się. Ole chłop ma lagi.
No ma.
O.
O.
Gyzy.
Tak.
Gyzy, gyzy. Myzygy. Oddaj seta i miecz. Mu oddaj. A da się itemki do klepy? Ta. Jest w skrzyni.
O co? O to chodzi? A, że ten set, który on ma, czy mu go dasz? Wziąłeś spodnie.
Okej. No to co widzowie? Czekamy na typeczkę. No i teraz będzie muchozol.
Czekaj, on oddaje tego seta, co ma na sobie.
Muchozol.
Ej, czy on miał oddać seta, którego miał na sobie?
Tak. Chodź. Teraz idziesz ty.
Poczekaj. Repa i al.
Amore rangę.
A przecież to jest PvP Obikona.
Zabijcie macie. No, chodź.
A to jest Obikona?
Chodź. Ale czekaj. Chodź. No wejdź. Do klatki. Nie wiem, widzowie, ten typ jest jakiś... Tu do klatki. Ała, ale nie bij.
Jakiś niemrawy.
Dobra.
O, może pijany.
Pyk!
Dobra, ten drugi.
Dobra, muchozol.
Muchozol.
Ty, chłopie, wychodź. <laughs>
Po co go zamknąłeś?
Nie wiem. No wychodź, wychodź. No Jezu. No tak, wychodź, wychodź.
No, ogar. Ogar się. Stój tam. No nie stój przy nim! Chodź. Nie wiem. Nie zabijaj, okej, ale chodź. Okej, ale chodź. To są klatki XD. No chłopie! Nie wiem, chłopiec jakiś dziwny. No dawaj, wychodź. Chodź. Chodź.
Co on robi?
Nie wiem.
On już chyba z awka sobie załączył.
No. O, jest! Dobra, jest.
O, żyją.
Już.
Dobra. Mięsko. Ale ten nie ma zbroi. Za Dinem. Za Dinem. Dobra, daj.
Masz, wyrzuciłem mu, ja mu wyrzuciłem już. Dobra. No to co? Ustaw się za szybą idź.
Bo ty tu kolejnie sprawiedliwości kontrolujesz.
Dobra.
Ej, ale jeżeli, bo ten Muchozol może mieć miecz z Fire Aspektem, bo nie wiem, czy on wziął na pewno ten normalny.
Go! Bij.
Ten normalny.
Bijcie się. Uwaga. Bijcie się. Spokojnie. Nie bij go.
Ja idę.
Spokojnie bij go.
Biją się, biją się, biją się, biją!
O, ej, on ma antyknoka! O, G, G, Z.
O.
Brawo.
A kto to ma Beacona?
Muchozol. Muchozol wygrał. Chcesz kogoś pozdrowić na ety? Zapytam się. <laughs> Czy chcę kogoś pozdrowić? Pozdrawiam ciebie. Dobra, możesz się pożegnać. A zaprosimy go nawet do gildii. Muchozol.
A co mu damy?
Zaprosimy go nawet do gildii, niech jest.
A co mu mieliśmy dać?
Bacona. Proszę bardzo, na filmie daję mu bacona.
Papkę?
Proszę bardzo. Dolacz zaba. O, proszę bardzo.
Ja mu daję wyjściowe 5.
No to co?
Ja jestem miły i daję mu 5 dolarów.
No to co? Dobra, ej, no to co? Pożegnaj się z odcinkiem KMSobo już.
No pa.
No pa. Dobra, do widzenia widzowie. Ja byłem Jakubek, oczywiście wy byliście widownią. No i siema.
Ej, on ci oddał beacona.
Tak?
Ale beacon jest twój.
Aha. Dobra, dobra, siema widzowie. Nara.